Dzień dobry, cześć, siemanko. Z tej strony Adrian Szymański, moje wędkarskie przygody. Standardowo z Pawłem.
Siema.
I co dzisiaj? Akcja dorwać klenia. I tak, dobrze widzicie, wstęp nagrywamy <laughs> praktycznie pod koniec łowienia, bo umówiliśmy się, że jak padnie pierwsza ryba, to wtedy nagramy wstęp. A jak pierwsza ryba padła, no to co my mieliśmy robić? No poszliśmy łowić dalej ryby, jak już biorą, nie? Także co, dzisiaj jesteśmy na rzec-, rzece Wiśle i coś tam, nie można powiedzieć, że te kleniki nie stukają. Warunki pogodowe mega zmienne, ale udało się coś połowić. Także zapraszamy Was do filmu. My jeszcze bierzemy się za łowienie, bo myślę, że dobre dwie godzinki przed nami. Zapraszamy do oglądania.
Tego słodkiego. Tu są takie klenie, że wiesz, że on się raczej tam raz możesz mieć.
Widzisz, ja go wi-, on mi idzie tak.
Klenia.
O, jest.
Mówiłem, kurwa, że za kamienia.
No chodź, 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 chodź. O ty pieronie. <laughs>
Mówiłem, że za kamienia.
No i mam pierwszego kleniora, czyli jednak ta seria nie potrwa zbyt długo. No i proszę bardzo. Taka rybka. Nawet nie mierzymy, ale tak z dwadzieścia pięć, nie?
No, może nawet bliżej trzydziestu, dwudziestu pięciu.
No, ale nawet nie mierzymy, bo liczę na to, że będą większe.
Tak.
Uciekaj. No, Paweł. Sprawiłeś, że zrobiłem pierwszego klenia, nie?
Na tym takim przeciwniku. Tamto
Wow. Masz podbieraczek, Paweł, czy ci go podebrać?
Podbierz go.
Oh yeah.
Kamień.
Kleniowa pogoda to to nie jest.
No nie, była kurwa i się zdupcyła kurwa.
No, a dobrze się zapowiadała. Ale tam się kuźwa przejaśnia, ale to żeby to się tutaj przejaśniało, a nie tam. Mówiłem ci, że te ryby, wiesz. Bo ja też miałem bierę dosłownie przed chwilą i te...
Ja miałem też wielkie wcześniej, teraz kurwa. Kiszon. No engimę.
No. Na engimkę.
No. Co prawda klenik kurwa malusieńki, no ale
Opa. Dobra, wypuszczamy. I może kuźwa, mimo takiej pogody jaka jest, coś tam się zadzieje.
zadzieje.
Ja też miałem przed chwilą biereczkę, ale powiem ci, że przez moment to już już nie wierzyłem, że cokolwiek tutaj, wiesz, może stukać, nie?
Ja też, no. Ja samo wielkie.
Oh yeah.
Też dobry kurwa.
Dobry agent.
Dobry agent.
Chodź, agent.
Już boczkiem
Na dwie, na dwie kotwice. Kuźwa, chodź tutaj, no. Nie podbiorę cię. <laughs> No jaja, nie? A też wyskoczył. Kolejny klenik. Ten nie tak, powiedzmy, <laughs> nieduży, jak na dzisiejsze warunki, na pewno cieszy, bo zobaczcie, co jest za mną. Także myślę, że Paweł też potwierdzi, że przez moment po prostu to nie dało się wytrzymać, tak hulał wiatr. Ale te kleniki o dziwo coś tam stukają.
Dokładnie teraz.
No i kolejny, tym razem na czarną engimkę. Także wypuszczamy do wody. O, jeszcze raz się złowił.
Hmm.
Dobra, wyczepię go. Chodź. No. Ha. Kurczę, klenioza mnie dopadła. <laughs> Sztos.
A to to się nie zdziwię, jak kurwa zapierdzieli jakiś bolo.
No.
Takie pskające, lusterkujące, to te boleniowe.
O, jest.
Gdzie?
<laughs> Tak, panie Pawle. Dzie- dziękuję za doręczenie. Ale tak mówiłem, że właśnie, że coś tutaj, wiesz.
No.
Żyje?
Żyje.
Dobra, Pawełku. Odholuj go do wody. No niestety. Za szybko mu się chciało wracać do wody. O!
O kurwa.
Jest. Ale... O! Taki. Jak tamte poprzednie.
Tamte poprzednie.
O, już sobie poczekaj. Wezmę te. Masz podbierak. Bo tak to, żeby znowu się nie odpaliła akcja, reakcja.
Mhm.
No to remisik po cztery. Chyba już was powoli przyzwyczajamy do tego, że zakończenia nagrywamy <laughs> w samochodzie jak wracamy, ale ten ostatni czas nad wodą, te ostatnie takie dwadzieścia minut wolimy poświęcić zdecydowanie na szukanie ryb, bo wtedy po prostu te rybki fajnie tam żerują. No i dzisiaj Paweł standardowo udowodnił, że to, co mówimy, działa i z przelewiku wyjechała fajna ostatnia rybka, którą widzieliście. No i co, ogólnie ja pierwszy raz łowiłem klenie, no i udało się na pierwszym już wyjeździe z Pawłem połapać troszkę, troszkę tych rybek. Może wymiarowo jeszcze pozostawia to trochę do życzenia, ale no już na pewno nowe doświadczenie zdobyte i teraz będzie dużo łatwiej dobierać się do tych grubszych sztuk.
Jeszcze tak, no ale...
Zdecydowanie jeżeli chodzi o te grubsze sztuki, no to Paweł dzisiaj miał dwie fajniejsze ryby. Ciężko nam określić, ile to one mogły mieć tak. Myślę, ta, ta ostatnia mogła mieć około trzydziestu pięciu centymetrów, nie?
No, na czterdziestu na pewno nie miały, ale myślę powyżej trzydziestu spokojnie.
Tak. No, anomalii pogodowych troszkę było już. Pojawiały się takie delikatne wahania, czy może nie wracać, ale dobrze, że nie wróciliśmy, bo potem tak naprawdę tym wieczorkiem zaczęło się dziać i to powtarzamy wam już nie pierwszy raz, że wieczór, no, na ryby jest najlepszy, dokładnie.
Na ryby jest najlepszy.
No i co? My będziemy kończyć. Jeżeli film wam się podobał, to rozważcie zostawienie subskrypcji, łapki w górę. Uciekamy i widzimy się następnym razem. Siemanko.
Trzymajcie się.